Witam Was w sobotę rano. Właśnie się pakuję na wyjazd, nasz wyjazd na święta wielkanocne. Jedziemy na 2 dni. Ja wzięłam wielką... Proszę, o, pieski stoją w słońcu. Wielką walizkę. Uzupełniłam połowę, stwierdziłam, biorę wszystko, co może mi się okazać pomocne i przydatne. Tu są maluszki ze mną razem, jak zawsze. I zbieramy się. Tu zaczynają się nasze wakacje. Będziemy się wypakowywać. Zaraz Wam pokażę, gdzie jedziemy. No to wchodzimy. Proszę, zapraszają nas już pieski. A tu jest wnętrze łodzi, moje książki. Tą już czytałam, a tą zamierzam. Nespresso, do którego właśnie kupowałam rzeczy. To są te rzeczy face stall, czyli to na święta, a tutaj bułki do odpieczenia. Wzięłam też airfryera, tylko jeszcze jest w aucie. No i to jest ta normalna część do mieszkania i tam są jeszcze sypialnie. Dalej widać, że niepościelone łóżko. <laughs> I pieski. Tu spędzamy tegoroczne święta wielkanocne. Prawdopodobnie też wypłyniemy. Tutaj jest nasza część mieszkalna. Wzięłam airfryera, żebyśmy sobie mogli podpiekać bułki. No, tak to wygląda. Tu jest praktycznie wszystko, co potrzeba. Jest kuchenka. Tu jest piekarnik, ale ten piekarnik trochę nie za bardzo działa. Lodówka. Tutaj telewizor. Wszystko, co potrzeba, ale takie maluteńkie pomieszczenie to jest, a tam są sypialnie. I łazienki dwie, i 3 sypialnie. I widok na Rotterdam. A to jest moje zajęcie na dzisiaj.
Mycie szyb. Wszystko jest brudne jak nie wiem, bo po prostu na tej łodzi nie byliśmy przez całą zimę. I wszystko. I tam patrzcie, jest zielone aż od glonów. A ja robię szyby i zewnętrzne. Taka wielka sobota. Hej, mała. Dzień dobry. Jak tam się czujesz? Jak się spało? Hej. A druga pani? Pani się nawet nie przyjdzie przywitać. No chodź ty tu, chodź ty tu, maluchu. Hej. No cześć. Wielką Niedzielę zaczynam od spaceru z pieskami. Spało się super, ale jest chłodno na... Temperatury w nocy były chyba 9 stopni. No ale powiem wam jeszcze, że tutaj kiedyś wpadł mi telefon. Przenosiłam pieski z tego pomostu na nasz statek, czy łódkę, czy jak się nazywa. I telefon mi się wyślizgnął z kieszeni i mi wpadł i po prostu już nic nie zrobisz. I wtedy sobie uświadamiasz, że bez telefonu to jesteś jak bez ręki, niestety. Nic nie zrobisz. A ja muszę zobaczyć, czy nie jestem bez ręki, bo potrzebuję do bramy klucza. Nie wyjdę bez klucza zaraz. Czy... O! Na szczęście, jejku. Musiała, jakbym się zorientowała poza tą bramą, musiałabym wracać. A tak tutaj jest, że nie można tu wejść ani wyjść bez takiego tagu, czy bez takiego kluczyka. Jejku, jejku. Pięknie, fajnie, jest godzina chyba 7:30 rano. Naprawdę chłodnawo, ale tak fajnie, cichutko, spokojnie.
Świat się budzi powoli, ale jest niedziela wielkanocna, więc ludzie raczej sobie odsypiają. A ja się obudziłam, bo to maleństwo, to czarne, stało i piszczało. <laughs> No. Teraz wychodzimy, proszę, ten jacht. To mąż mówił, że on jest chyba, ten szary to jest chyba z 2 miliony warty, mówił mój mąż. Wygląda tak faktycznie. Dobra, otwieramy bramę, chodź. O! Tak. I teraz kolejny przystanek. Pomimo, że... Co wy tu robicie? Co wy robicie? Mimo, że na statku mamy toaletę, to ja korzystam z toalety tutaj. Mamy dostęp do takiej toalety portowej. No chodź, maluszku, chodź. Więc po drodze skorzystam z niej. Pokażę wam, jak wygląda. Jejku, zimno jest, powiem wam. Uff. Maluszki tutaj znalazły zapachy jakiegoś innego pieska i sobie mogę ciągnąć, a one mają swoje zdanie. Dobra, tutaj. Chodź. Tak to wygląda. Nie wiem, po co te ławki. <laughs> A tu są toalety zwykłe, jak każde inne. Pokażę wam prysznic. Tu jest umywalka, a tu jest prysznic. Taki sobie, fajny. Każdy port ma coś takiego. A przynajmniej porządny port. A w Rotterdamie wiadomo. Okej, tutaj są skrzynki pocztowe, bo niektórzy ludzie tutaj mieszkają normalnie, a tutaj jeszcze takie miejsce, gdzie można sobie prać. Porządne pralki. Tutaj to są pralki na żetony.
Zaraz, ceny. Tu jest wytłumaczenie, jak to działa, a ceny nie wiem, nie widzę cen, ile to kosztuje. A tutaj jest jeszcze deska do prasowania i żelazko. <laughs> Dobra, wychodzimy, idziemy jeszcze kawałek na spacer z psami. Wzdłuż wody. Ojejku. Nie świrować, nie świrować. Okej. A proszę, patrzcie, jakie tu są piękne rośliny, jakie piękne kwiaty wiszą. Patrzcie, jakie słodkie te kwiatki tutaj. A to są takie domki dla insektów. Nawet myślałam kiedyś, żeby je kupić. One same sobie tam wchodzą do środka. Są różnej wielkości otwory i one sobie tam wchodzą i mają ciepło na zimę. Wracamy. Ja tutaj nawet zauważyłam, że jeden z tych statków to jest hostel. Te statki to są takie bardzo duże. Wydaje mi się, że nie jestem pewna, czy one jeszcze pływają, czy one tutaj służą Jest to zupełnie inaczej wyglądająca część portu. Próbuję gotowania jajek w czajniku, bo nie mam nic innego do gotowania. Mam tutaj jajka. 3 jajka włożyłam do czajnika i zobaczymy, co z tego wyniknie. Obejrzałam kilka filmików na YouTubie i zobaczymy, czy mają rację, że się tak da. Znalazłam też w internecie drugi sposób gotowania jajek. Jest to gotowanie w airfryerze. I napisane jest na początku, że trzeba te jajka umyć i wysuszyć, więc od tego zaczynam. A potem mam je włożyć do koszyczka, gotować w 140 stopniach. Do airfryera wkładam te jajka wysuszone i umyte. I teraz nastawiam temperaturę. Ok, według przepisu w internecie ustawiam temperaturę na 140 stopni i na czas 15 minut. Zaraz. I start. I zobaczymy. Wracamy za 15 minut. Te jajka po mojej prawej stronie są to jajka ugotowane w czajniku elektrycznym, a po mojej lewej stronie są to jajka ugotowane w airfryerze. I ciekawa jestem, co z tego wyszło. Ja się starałam ugotować jajka na twardo i te jajka, które były w czajniku elektrycznym, były gotowane przez według przepisu takiego, że wkłada się jajka do zimnej wody i później się je gotuje do ugotowania. Jak się czajnik wyłączy, to zostawia się na 8 minut dla jajek na twardo. Proszę, jak widać, moje pieski bardzo lubią jajka. Ja im zazwyczaj daję jajko, jak gotuję sobie, ale widzę, że się źle obiera. No ale nic z tego, ale nieważne. W każdym razie jajeczka malutkie jakieś.
Zaraz jak tu rozbić, o co tu rozbić, żeby... Okej. Proszę, drugie jajko i zaraz będziemy przekrajać jeszcze, właśnie. Tam nie muszę wszystkich jajek obierać, poobieram, biorę jeszcze to drugie, ono się bardziej, dużo ładniej obiera, ale widać, że one się ugotowały normalnie na twardo, więc jest wszystko super. To są te jajka z czajnika. Okej. Zaraz przetnę na pół. No piękne jajka na twardo. Nic im nie brakuje. A teraz drugie. Te jajka gotowałam w airfryerze przez 15 minut w temperaturze 140 stopni. Te jeszcze są gorące, te drugie już trochę ostygły, bo tutaj nie mogę mieć dwóch sprzętów włączonych równocześnie, żeby nam prąd nie, żeby nam korki nie wystrzeliły. Proszę. Oba są na twardo. Super. A tak wygląda nasz gotowy holendersko-polski kampingowy stół wielkanocny. A tu nasze pieski jedzą sobie świąteczne, wielkanocne jajeczka. Szybko im poszło.